Siemanko! Siemanko, tu MiZuś. Dzisiaj odcinek informacyjno-vlogowy, ponieważ będę mówił, co się będzie działo na kanale MiZuś teraz. Bo kiedyś było kurwy filmików z różnych gier, vlogi, muje, chuje, dzikie węże. Ale mi się to nie podobało, więc to wszystko wypierdoliłem na zbity ryj. No i teraz zaczęły się wakacje, właśnie dzisiaj jest poniedziałek, 10:33, zaczęły się wakacje, więc chciałem przez te kurwa lata, miliony, tryliony pierdeliard, kurwa pierdolątych, kurwa pierdolniętych tysięcy nagrywać dla was kurwa filmiki z gier, nawet i kurwa vlogi, żeby kurwa było śmiesznie i zajebiście za jednym zarazem. Więc to chyba będzie na tyle. Na tym kanale będą tylko vlogi, tylko filmy z różnych gier, więc myślę, że będzie wam się podobać. Na razie, do widzenia. Cześć! Buja!